Mija tydzień od otwarcia wspaniałej naszej promenady. To jest kolejny pomnik historyczny generała Lucjana Żeligowskiego. Ścieżka edukacyjna, ścieżka spacerowa. I wielokrotnie już w czasie tego tygodnia, kiedy ja spaceruję, spotykam się z mieszkańcami. Dziękuję za to, że w sposób bezpieczny, estetyczny mogą się udać na plac zabaw ze swoimi pociechami, mogą się tutaj spotkać ze znajomymi, a jednocześnie odpocząć na białej ławeczce. Jest bardzo ciekawa <clears throat> propozycja mieszkańców, żeby w momencie, kiedy dokonamy rewitalizacji całego akwenu wodnego, zrobić bliźniacze ławki dwustronne, żeby mieszkańcy mogli oglądać zarówno kaczki pływające, jak bacznie patrzeć tutaj na plac zabaw. To są pierwsze dopiero działania, które spowodują, że przywrócimy ten park miastu w należytej formule, bo chcemy tutaj rozbudować plac zabaw, chcemy zlokalizować tutaj przedszkole publiczne w tych okolicach. <clears throat> Tam po prawej stronie powstanie, już rozpoczyna się budowa gimnazjum. Późną jesienią będzie wycinanie właśnie szuwarów, tak żeby powiększyć akwen wodny dla kaczek, które są ozdobą. Wiele dzieci przychodzi tutaj ze swoimi rodzicami, z dziadkami, by je karmić. Chcę podziękować tym wszystkim, którzy rzeczywiście bardzo starali się, żeby ten program był zrealizowany, bo przecież ta promenada historyczna zbudowana jest ze środków Unii Europejskiej. Jesteśmy członkami lokalnej grupy działania i tam właśnie te 650 tysięcy złotych zarezerwowanych <coughs> było dla gminy Radzymin, zarezerwowanych na to, żeby na określone zadanie zostały te pieniądze wydane. Chcę podziękować oczywiście Mirkowi Fabisiakowi, który jest mieszkańcem okolicznych tutaj terenów i troszczył się o to, żeby rzeczywiście przywrócić. Stał się takim kustoszem starań o renowację tego miejsca. Chcę podziękować referatowi inwestycji. Przecież oczywiście wśród tych przyjaznych duszyczek, które pomagały nam, żebyśmy mogli zrealizować ten projekt, była grupa radnych, która z uporem maniaka trzykrotnie powtarzała ten projekt, a słowo stało się ciałem i dzisiaj możemy cieszyć się z tego wspaniałego miejsca na terenie miasta Radzymina. Nigdy za wiele zieleni w mieście i dlatego trzeba troszczyć się o to, żeby te wszystkie parki, wszystkie fragmenty zielone na terenie miasta Radzymina zapraszały mieszkańców do tego, żeby znalazły tu chwilę wytchnienia, odpoczynku, relaksu.
Chcę zwrócić uwagę, że niedokończony jest trakt właśnie ulicy Batorego, ale to w pewnym zamyśle, gdyż ten fragment niedokończony jest drogą techniczną dla dowozu materiałów budowlanych, sprzętu na budowę gimnazjum. Zaraz po ukończeniu gimnazjum, budowy gimnazjum, w całej strukturze tej inwestycji będzie również renowacja ulicy. Także ja przepraszam mieszkańców, przepraszam rodziców, którzy przyjeżdżają ze swoimi pociechami do przedszkola, że ta droga nie spełnia jeszcze takich standardów, jakie byśmy chcieli, jakie zakładamy, że ulice w Radzyminie powinny wyglądać, ale proszę o cierpliwość, o zrozumienie, bo nie chcielibyśmy, żeby nowa inwestycja została zdemolowana przez bardzo ciężki sprzęt. To jest oczywiście w projekcie i o tym nie zapominamy.